Jeśli ktoś nie rozumie, że wskakiwanie w DeLoreana jest idiotyzmem i mówienie o Palestyńczycy, Hamastyńczycy byli tam wcześniej. Nie. Hamastyńczycy są wyznający islam, nie mogli być tam wcześniej, ponieważ judaizm to jest tą pierwotną monoteistyczną religią, z której wywodzi się chrześcijaństwo i później islam. Więc pierdolenie, że islam był pierwszy, nie. Palestyna to jest podzielone królestwo Izraela i Judy, gdzie Juda została przechrzczona na Palestyna, żeby bardziej podzielić Żydów, żeby ich skłócić ze sobą i to jako obelga miała być. Później jak Imperium Rzymskie upadło, na tę ziemię wchodziły różne ludy, między innymi wyznawcy islamu zaczęli też tam najeżdżać i finalnie, jak mamy Imperium Osmańskie od XIII wieku do końca I wojny, to te ziemie, które były częścią Imperium Osmańskiego, okay, ziemia była nieoficjalnie nazywana Palestyna. To tak jak mówi się w Polsce na ziemię jakieś Podlasie albo warmińsko-mazurskie i tak dalej. Jest to pewna część ziem, która jest tak nazywana. To nigdy nie było żadne państwo. Państwo mogło być, ale te kurwy nie chciały, ponieważ te kurwy jedyne co chcą, to dominacji nad światem, chcą rządzić światem i mają w dupie państwo Palestyna. Oni chcą destrukcji Izraela, bo jak to kurwa Izrael państwo? Nie. A przypomnę, że w Izraelu żyje ponad 2 miliony ludzi, którzy wyznają islam, bo państwo ma to do siebie, że na terenie państwa żyją ludzie chociażby różnych wyznań, różnych ras i tak dalej, kultur nawet. Izrael to jest państwo zachodnie, z wartościami zachodnimi. Takie co my mamy na zachodzie pewne wartości, tak? To tam są takie wartości. Natomiast Palestyńczycy to są jebane zwierzęta, tak samo jak inne kraje, gdzie mamy do czynienia z islamem. To są pieprzone zwierzęta, które faktycznie chcą dominacji nad światem i nie spoczną, będzie ich dżihad chuja warty do momentu, aż wszyscy będą wymordowani, bądź przejdą na islam. I w ogóle mnie śmieszą te wszystkie tępe kurwy, które mówią, myślą, że są na przykład mężczyznami, które kurwa cycki se obcinają, które mówią, że jestem za Hamastyną, a ci sami Hamastyńczycy, jak tylko by taką kurwę tępą zobaczyły, to by wzięłyby łeb urżnęły, wyruchałyby w pizdę w dupę, łeb by ucięły i z dachu zrzuciły, no. Nawet syn lidera Hamasu mówi, że Hamas to ścierwo i że Hamas ma w dupie życie Hamastyńczyków. Życie Hamastyńczyków, dosłownie każde państwo, gdzie jest islam, ma w dupie. Każde państwo ma ich w dupie. I Egipt ma ich w dupie. Jordania ma ich w dupie. Syria ma ich w dupie. Wszyscy mają ich w dupie. Za to jest państwo, które nie ma w dupie tych ludzi, te 2 miliony osób. Jest takie państwo. To państwo nazywa się Izrael. Jeśli ja na przykład mówię, że będę rzucać granat do tej jamy przede mną, w której jest wilk, i mówię, żeby ludzie się odsunęli, a takie k***y biorą grupkę osób i wrzucają do tej jamy, a ja rzucam granat, to ja jestem winny, że ci ludzie giną? Czy te kurwy, które tam wrzuciły tych ludzi? Porównywanie Hamastyńczyków do IDF jest kurwa absurd. Nierozumienie, czym się kieruje kurwa ta jebana religia, nierozumienie, czym się kierują Palestyńczycy, Hamastyńczycy, pokazuje, jakim jesteś tępym idiotą, broniąc tego ścierwa. Stojąc po stronie Izraela, stoisz po stronie życia, stojąc po stronie Hamastyńczyków i Hamasu, stoisz po stronie śmierci i zniszczenia całego świata. Tego ty kurwa nie rozumiesz. A jak to po stronie życia Hamastyńczycy giną? I kurwa dobrze! A wiesz, na wojnie giną ludzie. Nie Izrael rozpoczął tę wojnę. Hamas to zrobił. Zabawne jest, jak nie przeszkadza takiemu śmieciowi to, że Hamas wszedł na ziemię Izraela, wymordował tyle osób, wymordował dzieci, obcinali głowy dzieciom małym. To już nie jest istotne, tak? Bo jebać te dzieci, bo to są Żydzi, tak? A to, że kurwa po stronie Hamastyńczyków giną ludzie, giną cywile, giną dzieci, to jebać ich. Czemu? Bo kurwa te śmiecie używają tych ludzi jako tarcze. To nie jest tak, że kurwa Izrael napierdala kurwa w cywili, tylko te kurwy hamastyńskie, które zostały wybrane przez tych ludzi, którymi oni się zasłaniają. Ci ludzie tacy niewinni nie są. Oni dosłownie zasłaniają się tymi ludźmi jak tarczami. Już nawet pokazywałem screena, ale to jest z filmu, gdzie widać, że kurwa stoi wyrzutnia rakiet, nie? I typ kurwa gromadą dzieci się kurwa otacza. I napala. Bo na wypadek jak dron zobaczy jakiś i kurwa IDF zobaczy i by puściło tam bombę, no to żeby te dzieci zginęły, żeby później mówić, o kurwa IDF, o ile dzieci zginęło, Jezu, o. Mówi się kurwa trudno. Izrael nie bierze sobie za cel cywili. Za to Hamas już tak. I Hamastyńczycy.